Dobro jutro, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakochani w Chorwacji. Na samym wstępie tego filmu zachęcam Was, żebyście zostali z nami do samego końca, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie z jednej z najpiękniejszych wysp wód Adriatyku. Znajdujemy się na wyspie Pag. Czemu na Pagu? Dlatego, że to tak naprawdę Wy byliście naszą inspiracją przez cały trwający sezon, który już się właśnie zakończył. Dostawaliśmy od Was wiele pytań na temat właśnie tej wyspy. Wielu z Was ją też poleciliśmy, dlatego postanowiliśmy przyjechać tutaj na parę dni i pokazać Wam piękno całej tej wyspy, także koniecznie zostańcie z nami do samego końca. No i jak to w życiu bywa, słuchajcie, spontany są najlepsze. Spacerując po Pagu trafiliśmy na wycieczkę, na którą się oczywiście skusiliśmy z przesympatycznym panem kapitanem. Na statku jest poczęstunek, jest obiad, jest wino, woda, sok, no limit, a będziemy sobie pływać tutaj po najpiękniejszych zakątkach wyspy Pag. Dochodzi 12, więc myślę, że to jest bardzo dobry czas na gemiszta. Korzystając z okazji, że dopłynęliśmy na pierwszy przystanek do miejscowości Metajna i korzystając z tej okazji, że statek jest pusty, to Wam go pokażemy po prostu. On jest dosyć spory, bo tutaj na dole jest dużo miejsca, jest jeszcze górny pokład, ale tak jak Wam mówiłam, macie tutaj wszystko, macie tutaj w tej wycieczce poczęstunek w postaci obiadu, do wyboru rybka albo pierś z kurczaka. No i napoje, to myślę, że to, co każdy lubi najbardziej, bez limitu. Winko, sok i woda. Winko próbowaliśmy w połączeniu z wodą, czyli tak zwany gemiszt pycha. Idziemy dalej. Tutaj na statku też jest toaleta w razie potrzeby.
Tutaj na przykład, jak ktoś lubi poskakać sobie do wody, bo za niedługo po tym postoju popłyniemy na plażę, gdzie będzie można się kąpać. Można sobie też do wody poskakać. No i tutaj jest górny pokład, można sobie też wejść i z góry podziwiać te piękne widoki na wyspę Pag. Co prawda tutaj bardziej macie miejsce do stania niż do siedzenia, bo są tylko dwie ławeczki, ale tak jest fajnie. Pięknie tutaj jest. Mamy jeszcze takie pół godzinki postoju tutaj w Metajnie. Zaraz przejdziemy się tutaj na krótki spacer, ale powiem Wam szczerze, że tutaj w Metajnie za bardzo nie ma czego pokazywać. To jest taka typowa chorwacka wioska. Znajdziecie tutaj przede wszystkim apartamenty, restauracje, no i plażę. Na przykład taką, która znajduje się tutaj za mną. Jest to plaża żwirkowa z łagodnym zejściem do wody. Natomiast tam, za tym pagórkiem, który widać tutaj za mną, znajduje się jedna z najpiękniejszych plaż na Pagu. Natomiast my tam, myślę, dzisiaj dopłyniemy, ponieważ jak byliśmy tutaj na Pagu 2 lata temu zimą, no to wybraliśmy się tam samochodem, tam właśnie jest droga, jest parking też bezpłatny, także do tej plaży można też samochodem bez problemu dojechać. Ja Wam ją oczywiście podlinkuję, bo będąc na Pagu naprawdę warto tą plażę odwiedzić. Powoli zbliża się pora obiadowa. Tak jak Wam wspomniałam, tutaj obiad jest na statku. Już tutaj czuć, że pieką się pyszne, smaczne ryby, także teraz chodźcie, zajrzymy tutaj do środka, jak te ryby tutaj pan kapitan przygotowuje.
Ne, ne, samo da te ne vidi. Dobar dan.
Dobar dan.
Hello, hello. You're welcome.
A kako se zove ova ryba? Riba?
Skuša.
Skuša.
Po polski makrela.
Mi ovo pečemo na... Dobro, na tradicionalan način je gradele klasične, ali ovo je... Znači, pečemo je na soli.
Samo na soli?
Na soli je pečemo.
Na soli?
I onda kasnije dodaš sve drugo.
Okej.
Češnjak, peršin, maslinovo ulje.
I to je to.
To je to.
Powiem Wam, że na takich wycieczkach fajne jest to, że ten alkohol jest taki no limit, bo tutaj już powolutku się robi niezła impreza. Zatrzymaliśmy się, tak jak mówiłam, tutaj przy tej plaży, tutaj już wszyscy szaleją, skaczą z tego górnego pokładu do wody. Dla nas to jest po prostu spontan, że my tutaj jesteśmy, więc nawet się nie przygotowaliśmy, nie mamy strojów kąpielowych, a szkoda, bo sama bym się tak rzuciła z tego górnego pokładu tutaj do wody. Słuchajcie, już mamy obiad gotowy.
Ribu ide rukami, prosim vas.
Rybka pierwsza klasa, naprawdę.
Rukami ide ribu.
Zobaczcie, jak mięsko odchodzi. No pycha. Moi drodzy, nasz ostatni przystanek to miejscowość Karlobag. Karlobag znajduje się już na lądzie. Jest to malutka mieścinka, która leży zaraz przy paśmie Welebitu, który właśnie oddziela Chorwację, przedziela Chorwację i po tej stronie jest klimat śródziemnomorski, a po drugiej stronie Welebitu mamy klimat umiarkowany. Co tutaj znajdziecie? No przede wszystkim plażę, sklep i restaurację, czyli wszystko to, co na chorwackie wakacje Wam potrzebne. Jest to malutka mieścinka, więc my idziemy na krótki spacer i wracamy z powrotem na nasz statek, ponieważ trochę pogoda się zaczyna psuć. Tu już od miejscowych też dowiedzieliśmy się, że niestety Dzisiaj wieczorem i jutro ma padać, także fajnie, że nam się udało jeszcze, wiecie, ogarnąć całą tą wycieczkę w fajnej pogodzie. I tutaj jeszcze zobaczcie, znajdujemy się jakby po drugiej stronie wyspy Pag. Rozciąga się tutaj na całej długości. I nad Pagiem jeszcze widać, że świeci słonko, a tutaj za nami już idą czarne chmury, także musimy się szybko uwinąć. Idziemy na spacer i wracamy na statek. Słuchajcie, pan kapitan kazał przejąć stery, więc to uczyniłam. Płyniemy 31 węzłów. Już mnie tutaj poinstruował, gdzie mam tutaj dopłynąć. Płyniemy dokładnie w tamtym kierunku. Powiem Wam szczerze, to nie jest takie trudne.
Dole, dole, desno.
Desno?
Da, tako. Tako, skroz dole disu, one vjetrenjače.
Dobra. No i nasza wycieczka się właśnie skończyła. Powiem Wam szczerze, było super, warto się naprawdę wybrać na taką wycieczkę i poznać właśnie Pag od strony morza. No i cóż, dzisiaj to już będzie koniec naszego filmu, ponieważ za nami już zbierają się czarne chmury, zaraz ma się tutaj rozpadać, także jeżeli Wam się podobało, to zachęcam Was, żebyście oglądali nas dalej, bo to jeszcze nie jest koniec naszych filmów tutaj z wyspy Pag. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.